Kurde, ja chyba nie wchodzę. O, tu. O nie, a już chciałam powiedzieć, że... Nie no, czekajcie, to nie może być. Znaczy może być, bo... Opala. Uff, najwyżej nie usiądę, no Boże, wielkie mi co. Bo chciałam właśnie... O Jezu, ale mam super kombo w głowie. Bo chciałam właśnie powiedzieć, że... Świetnie pasuje ta żółć do czerwieni. To masełko. LOL! Proszę. Weszłam, ale... To ja nie wiem. Opa! Straciliśmy zamek w tej operacji. Szkoda. Nie, że nie zdarzyło mi się nigdy w życiu ubrać czegoś za małego, zostawić rozpiętego i po prostu przykryć pod czymś. Da. Bo to są marynarki. Nie no, czerwone... Co ja w ogóle robię? Mam poczucie, jakbym się dawno nie ubierała, dawno nie stylizowała, ale ta marynarka byłaby idealna, bo dosłownie przykrywa wszystko, co trzeba.